Siemanko, siemanko, witam was w Days Gone, a z tej strony Luźny Lukaszero i zapraszam was dalej do oglądania oto tej przygody. Nie będzie jeszcze raz ten sam filmik.
Dobrze. Czyli jednak dychasz.
Jeb się.
Tak mi mów, chłopie. Czyli syf cię jeszcze nie złamał.
Okej. Czemu?
Ta twoja dziara. Pies przegryzający łańcuchy. To nie jest typowy motyw. Pogrzebałem. Przed uwolnieniem. Chciałem... Sam nie wiem. Jakoś to zrozumieć. Kiedy porucznik tu przybyła, zabrano jej coś takiego. Zgaduję, że to twoje.
Tak, moje.
A twoja żona nie jest Beth.
Nie, nie jest.
Cały czas się tu szlajałeś, szukając jej.
Tak.
Pytałeś mnie czemu. To w sumie proste. Widzę to tak. Każdy, kto pakuje się w Bóg wie jaki koszmar dla swojej połówki, nie zasługuje na śmierć na sznurze.
Chwila, chwila, moment. Wy mi pomagacie? No ale to znaczy, że wszystkich was powieszą.
My nie wracamy. Pułkownik jest ostro posrany. Święta wojna, ludobójstwo, co to kurwa jest?
A no to jaki teraz jest plan? Co chcecie zrobić?
Ruszamy na wschód. Tak. Może nawet do Reno. A ty pójdziesz z nami.
Nie.
Przecież nie możesz wrócić, bojownicy odstrzelą cię bez pytań.
Nie, nigdzie się bez niej nie ruszam. No i jadę na północ, ostrzec żelaznego Majka.
Na to już trochę za późno.
Czemu?
Tam ci całą noc czyścili przełęcz Santiam.
Co?
Konwój wyruszył na północ wczesnym rankiem.
O kurwa.
Na pewno nie chcesz pojechać z nami?
Ta, na pewno.
To powodzenia, Deaconie St. John.
Ej, Cory. Jak opowiadałem pułkownikowi o służbie, to wspomniałem, że szczerze nienawidziłem każdej chwili. Ale może nie byłoby tak źle, gdybym służył pod kimś takim jak ty.
A wiesz? Może nie jest za późno.
Cory też był w porządku. A, i czapeczka wróciła. <laughs> Dobra.
No.
Dobra, to lecimy, nie?
Muszę wrócić do Lost Lake. Kierować się na północ. Muszę uratować Boozera, Ricky i Żelaznego Majka. Nie mogę uratować Sary. Jej nie uratuję. Ale ich mogę. Przepraszam cię, Sara. Przepraszam, ale nie daję za wygraną. Znajdę sposób. Wrócę po ciebie, przysięgam na Boga, że po ciebie wrócę. Muszę kierować się na północ. Chyba autostradą Sentian. Teraz jest czysta. Tak, to będzie najszybsza droga.
To ciśniemy.
Sentian. Tędy. Na północ. Punkt kontrolny. Wcześniej go tu nie było. Nie da się obejść.
O kurde.
No to jazda.
Aj. Dobra. Dobra, dostał. Od razu zdrajca.
Hej, to St. John! Mamy rozkaz strzelać bez ostrzeżenia! Okej.
Nie wiem czemu, ale tak sądziłem, że na tego skizo jeszcze jakoś trafię, nie?
Dobra, jedziemy. Au! Serio?
A, to już wszyscy? A? Gdzie się podzieliście? Tak, tak właśnie myślałem.
Dobra, przesuwam na motocykl i jedziemy.
Trzymaj się, Boozer. Już jadę.
Aj! Kurde, nie dosięgnę go tak.
Dobra, jazda z tym. Teraz cię mam.
Kończy mi się amunicja. Chyba muszę wysadzić sobie drogę.
Dobra. Na motocykl i spadamy dalej.
Tunel czysty. Bojówka załatwiła sprawę. Dzięki, Skizo. O kurwa, przejęli stary punkt kontrolny Niro. Nie przedostanę się tędy bez walki. Dawać. Jazda z tym. No chodź, sukinsyn.
Dobra.
Wykorzystam to.
Dobra, przepycham dalej.
Boozer, jesteś tam? Odezwij się. Buzman, zgłoś się.
Dick, to ty? Tak, przenieście ich tutaj do cholery. Adi, zgarnij rannych do środka.
Boozer!
Dick, dobrze wiedzieć, że wciąż dychasz, brachu. Bardzo byś się nam teraz przydał. Wnieście ich do środka! Ruchy, cholera, ruchy! Szlak, uważać!
Wracam, Boozer, jestem już blisko. Skizo! Skizo też tam jest, Boozer. Chcę się dorwać.
Oni włażą przez bramę! Ruchy, ruchy! Niech spróbuj! Niech spróbuj!
Jadę, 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 jadę.
Boozer!
Jadę na pełnej i nie powiem co.
Ricky, obóz Lost Lake, zgłoście się. Ricky, Żelazny Mike, zgłoście się.
Szlak! Ty żyjesz!
No oczywiście, że żyję, kurde.
Hej, hej!
Wycofują się. Uciekają.
Mamy ich! Mamy ich!
Gdzie Skizo? Widział ktoś może Skiza?
Kurde, nieźle.
Udało się, stary.
Gonić je! Nie dajcie im uciec! Załatwić mi te pieprzone cholerstwo!
Gdzie jest kurwa Skizo?
Cała ekipa go szukała, ale ani śladu gościa.
Ej, no już, idziemy.
Nie bój nic! Jeszcze znajdziemy tego dupka.
Dick, dzięki Bogu, chodź.
Co się dzieje, Ricky?
Żelazny Mike, postrzelili go.
Kurde.
Hej, leniwy palancie, chciałem sprawdzić, czy cię na ryby wyciągnę. Trzeba obóz wykarmić.
Znalazłeś ją? Znalazłeś swoją żonę?
Tak, Mike, czeka na zewnątrz.
Jest tutaj?
Jest. Stary, ja... Bez ciebie w życiu by mi się nie udało.
Okej. Dobrze. Chcę ją zobaczyć. Niesamowita. Tyle warta, tyle zachodu. Zupełnie jak moja Elizabeth.
Okej. Już, Mike, już. Mike, chcę, żebyś to wziął.
Ja nie chcę. Ja nie chcę.
Masz, Mike. Tylko powoli.
Ja się myliłem, Dick.
Nie, nie, jeszcze to posklejamy, Mike. Jak już staniesz na nogi, zobaczysz, damy sobie...
Ja się myliłem. Ja się myliłem. Rób co tylko musisz, żeby ochronić ten obóz.
Nie.
Ricky.
Tak, tu jestem, Mike. Jestem. Mike. Mike?
Wszystko przez Skiza znowu.
Nie będę owijał w bawełnę. Żelazny Mike nie żyje. On próbował zatrzymać Skiza. Kiedy bojówka się cofała, żelazny, jak to żelazny, chciał się z nimi dogadać, a... Okej. Tak. Morda! Cicho być! To nie jest mowa żałobna! Żelazny Mike by tego nie chciał! Nie mam na to czasu, ponieważ tych, których zabijaliśmy, jest tam o wiele więcej! Dużo więcej. Byłem w ich obozie. Obserwowałem ich armię. A kiedy tutaj wrócą, to każdego z was co do sztuki powyżynają. A przynajmniej spróbują. Chyba że uderzymy pierwsi!
Hej! Hej, morda! Morda, mówię! Słuchać go! Żelazny Mike mu ufał, więc i wy musicie!
Nie, nie, przepraszam, wiecie co, ja nie dam rady. Nie jestem żelaznym Mike'iem, jestem pieprzonym włóczęgą.
Racja. Tam masz drogę.
Nie, ja nie uciekam, kurwa, słuchaj. Dobra, znajdźcie Booza, muszę z nim pogadać. Znalazłem coś takiego, jak byłem w bunkrze przetrwania.
Zaraz to jest...
No tak, potrzebujemy ciężarówki, jakiejś dużej, może coś jak śmieciarka, a potem ją napełnimy po brzegi nawozem.
Azotanem amonu?
No, a potem domieszamy tam ze 400 litrów kreozotu.
Czyli jeżdżąca bomba nawozowa. Taki masz plan.
O mój Boże.
Bojówka zmieniła całą wyspę w pieprzoną fortecę. Ja mam cywili w grotach. Wy macie siłę roboczą i tych uznanych za niezdolnych do służby w obozie przetrwania. A jeszcze macie zbrojownię. No i garnizon tuż przy głównej bramie. Jak tam uderzymy, wyrwiemy samo serce bojówki pułkownika.
No a co z Sarą?
Ona jest w grotach. To coś, co pułkownik nazywa arką.
Ale skąd możesz wiedzieć, że ich tam wszystkich nie pozabijają? Sary i całej reszty też.
Ja nie wiem, ale eksplozja spowoduje takie zamieszanie i chaos, że ich wszystkich... I ja wtedy wejdę i ją wydostanę, zanim cokolwiek skumają. Zrozum, tu już nie chodzi tylko o Sarę. Pułkownik wypowiedział nam wszystkim wojnę i ma pieprzoną armię, która za nim stoi. Żelazny Mike i cała reszta tutejszej ekipy to pierwsze ofiary tej wojny. <laughs> A zaraz będzie ich dużo więcej, o ile nie uderzymy pierwsi. Nie mówiłem, że to jest dobry plan.
Bo to jest bardzo nędzny plan, Dick.
Jesteś ze mną, bracie?
No. A gdzie mam być?
Okej. Wiesz, sami sobie nie poradzimy.
Dobra, okej, spoko. To znajdź jakichś chętnych i walicie od wschodniej bramy.
Mhm.
Bo kiedy wybuchnie, to cała bojówka ruszy hurtem w stronę głównej.
Dobra, przyda nam się jakiś sprzęt. Porąbańcy.
<laughs> No tak. <laughs> Dobra, idę teraz sobie napełnić całe po brzegi broni. A, to jest misja. Nie.
Hej, jak leci, Dick?
Jak leci, Joe?
Bardzo mi jest szkoda Majka.
Deacon St. John, co u ciebie?
Hej, Baz.
O.
Ha, to dobra część.
Kierownica.
Dobra, jasne. Do zobaczenia.
Dick, Dick, Dick. <laughs> Strasznie długo cię nie było.
Hej, Blair, co słychać na rynku broni?
Pacyfikator. Dobra, na razie to tylko amunicję.
I słusznie. Okej. Bardzo proszę. No.
Nom. Nom, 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 nom.
Zaglądaj do nas częściej. Brakuje nam ciebie.
No dobra, to widzimy się w następnym odcinku, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej, hej. Hej, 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 hej.